Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w dźwięku nietoperzy i z moimi pięknymi niebieskimi oczkami w drugim odcinku miejskiego Minecrafta. Tak, będę mieć zrobiony takie jakby, taki no, takie coś, jak to się nazywa, takie rozpoczęcie tam, no. To nieważne, no, to jest w planach, już będę właśnie robić taki casting, jak to zrobić, więc tak. O, co ja robię? Znowu naciskam nie to, co trzeba. Ostatnio nie było nic według planu zrobione, ponieważ no <clears throat> nie miałam za bardzo czasu, ale już jest. I dzisiaj tak jak... O, przecież na całego, dobra, nieważne. W sumie to może trochę przyciszę. Dobrze. Więc tak jak wam w sumie obiecałam w poprzednim odcinku, dzisiaj chodzimy po jaskiniach. Tutaj mamy jak wrócić na górę. Tylko że niestety tu się musiałam windować tam, bo tam trzeba bodajże przejść tutaj i jakoś tu na górę, tylko to chyba tędy było, no nie wiem, nie pamiętam. Ale mamy do zwiedzenia trochę nowego terenu, więc mi by właśnie ogólnie zależało pójść w dół, ale widzicie, mam dosyć dużo tych. Myślałam, że tam będzie end. Skoro tutaj nie ma końca, to idziemy na dół. Kurde! Muszę sobie to chyba gdzieś przenieść. Tutaj na dół nie będzie mi chyba przeszkadzać. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zaatakuje. Ogólnie tutaj jest strasznie dużo nietoperzy chyba. Że na żadnym moim save'ie nie wiedziałam tylu nietoperzy, co tu. O! I to jest, proszę Państwa, ładny start. Żelazo już ładnie tutaj mamy. I nie skończy mi się kilof, ponieważ mam dodatkowy kilof. Zrobiłam sobie jeszcze jeden kilof. Po prostu dlatego, że wiem, że jak będę kopać, to będę mieć od razu dwa. Dużo żelaza. Cieszy mnie, bo szukam żelaza. I przede wszystkim szukam lawy i diamentów. Żeby sobie zrobić stół enchantingu, jak widzicie, 20 poziom i mam już swoją zbroję. Więc Gdzieś tutaj widziałam jeszcze żelazo. Czy mi się zdawało? O, wiedziałam, że coś gdzieś tutaj widziałam. I chciałam się z wami jakąś nowiną podzielić. A ostatnio, pod moim ostatnim właśnie odcinkiem z miejskiego Minecrafta, od jednego właśnie widza z was, była to dziewczyna, dostałam super pozytywny komentarz, więc jeśli oglądasz ten odcinek, to wiesz, o kogo mi chodzi, bo ty jedyna napisałaś komentarz, nie hejtując mnie, i powiedziałaś, że są świetne budowle i zapytałaś, w jakim Minecrafcie jestem, więc odpisałam ci, bo no ja odpisuję swoim widzom. I oczywiście też bardzo ci ponownie dziękuję w komentarzu, już dziękowałam ci, ale ponownie ci dziękuję za to, że taki miły komentarz napisałaś do mnie. Wiele osób po prostu się nie odważa, albo nie odważa pisać komentarzy. O, tutaj jest jakaś grubsza sprawa, to w tą stronę może pójdziemy później, ale tu jest węgiel, więc sobie tam pójdziemy. Tu jest taki trochę jakby endzik, z tego co widzę. A tu mamy żelazo. Więc naprawdę dziękuję Ci za miłe słowa i chciałabym, żeby było na moim kanale więcej takich widzów. I żebyście też również pisali takie komentarze. Nie wstydźcie się pisać komentarzy, bo naprawdę pisanie komentarzy, konwersowanie z youtuberem to naprawdę świetna rzecz. Ja parę razy już pisałam do moich subskrypcji, a do osób, które oglądam na kanałach, jak Adrianny Skon, Agnieszkę Grzelak Vlog. Więc no, warto pisać, bo tak jak ta dziewczyna, strasznie mi się spodobało to, że właśnie napisałaś do mnie ten komentarz. Przepraszam, nie pamiętam twojego niku, ale na pewno twój nick będzie w opisie, więc nie masz się co martwić. Takie właśnie pozytywne nastawienie bardzo mnie cieszy, że lubicie oglądać te filmiki i straciłam poczucie czasu i nagrywam już 5 minut, jak chodzę po jaskiniach. Wow, naprawdę, nieźle się rozgadałam. 5 minut gadania o tym, jak bardzo lubię, jak piszecie do mnie na komentarze. Super. Nie lubię za bardzo, jak piszecie hejty, no bo nikt żaden chyba youtuber, nawet zwłaszcza ten początkujący, jest uczulony trochę na komentarze hejtujące. Nie wiem po co to. Naprawdę, czasami nie wiem, co ja robię. Nie trafi mi się w jakąś rzecz i potem jest klapa. No, duże złoże węgla. Duże złoże.
Więc naprawdę nie wstydźcie się pisać komentarzy, ja naprawdę nie gryzę. <clears throat> Wręcz przeciwnie, kiedyś sama byłam taką trochę igłą, niby nie wiem, jakoś nie lubiłam YouTube'a. Jak znałam YouTube'a z dzieciństwa, to oglądałam tylko jakieś małe bajeczki i naprawdę nic ciekawego tam nie robiłam. <clears throat> <clears throat> A teraz tak naprawdę to bardzo się cieszę, że mam swój kanał, że tak naprawdę pierwszą moją subskrypcją, kogo zasubskrybowałam, była Olsikowa. Wtedy zaczęła się moja pasja do rysowania. Ale to chyba będzie Draw My Life, bo planuję zrobić <laughs> Draw My Life. I jak zaczęła, i tam będzie też, jak zaczęła się moja historia z YouTube'em, także naczekujcie tego momentu. Ile mam węgla? 34. W domu mam jeszcze trochę, starczy tego węgla. Najwyżej jeszcze się tutaj po niego wrócę. Tu mamy endzik. 7 minut nagrywania. Jeszcze trochę i będziemy z tego wychodzić. Więc naprawdę nie wstydźcie się pisać komentarzy. Ja też kiedyś się wstydziłam, ale naprawdę nie ma czego, bo YouTuber to jest taki twój przyjaciel, taka twoja rodzina YouTube'owa. Nic takiego złego. Ja kiedyś myślałam, że YouTube to po prostu... Nawet nie wiedziałam, że można mieć kanały na YouTubie. Dziwiłam się, jak ludzie w ogóle dodają tam filmy. A teraz już wiem wszystko. I naprawdę jestem z tego dumna, więc naprawdę warto. A tu jest zejście w dół. Jakieś zejście w dół, więc myślę, że sobie tu zejdę. Tak mam niepokładane w ekwipunku. Sobie tutaj chyba zejdę, bo tu jest naprawdę imponująco. Kurde, nie mogę skakać, bo tutaj mam... O. No i teraz nie będę musiała... Nie mogę przesunąć Mobicen. Czy jak to tam się mawia, okej. Dobra, włączamy sobie to. Coś mi się porąbało ogólnie z kamerką, więc ten i <clears throat> postaram się na przyszły odcinek zrobić jakieś screenshoty, jakieś screeny, żebyście mieli, bo już obczaiłam, jak się na moim telefonie robi screeny, także dla chcącego nic trudnego. Może sobie na razie tutaj nie będziemy schodzić, bo tu jest w sumie tak dosyć groźnie. I zanim bym to...
Pewnie zwiedziła, to by mi trochę jednak... Ej, mam coś z kamerką, naprawdę się nie chcę kręcić. Minecraft mi się czasami tak baguje, że mi się kamerka kręci albo coś mi się tam od czapy tak robi. Ej! Czasami naprawdę mnie to denerwuje. Dobra, kopiemy sobie jeszcze trochę tego węgla i mam 9 minut nagrywania, więc... Ej! No. Poczekajcie, odświeżę sobie Minecrafta. Ja się tutaj zaatakuję. Tak?
Chyba.
Aha.
Umyłam tam podłogę.
Mhm.
Ale wiesz, co zrobiłam? Miałam trochę tego żółtego Lenora.
Hmm. Mhm.
Do płynu dolałam Lenora i teraz ładnie tam pachnie. I śmierdzi tak bardzo.
Mm.
Zresztą.
Przepraszam. Tak, włączmy sobie jeszcze z Minecrafta. Jest ogólnie noc. No i nadal mamy to takie... Dobra, wykopię sobie jakoś węgla i będziemy mogli stąd spadać, bo naprawdę mnie to denerwuje. Czekajcie chwilę, muszę to zmienić. Kurde, i znowu mi się to wzięło. Poczekajcie chwilę, bo mnie to wkurza. Aj. Proszę was, no. Niestety nic z tym nie zrobię. Nawet teraz mi się reklama nie chce wyłączyć. No ale zapomniałam, że właśnie jak mam nagrywanie, to nie zrobię tego, co chciałam zrobić. Dobra, <laughs> przepraszam was, moja mama tutaj przychodzi, sprząta i coś tam robi. Więc, a w sumie ją kocham, więc dobra. Jakoś spróbuję stąd wyjść z tą kamerką, która mnie kurde strasznie wkurza. Dobra. Kamera, uspokój się. Siad, siedzieć i ogarnąć, bo robisz mi tu wstyd przed widzami. Ej. Więc naprawdę, tak jak mówiłam, nie wstydźcie się pisać komentarzy. Jeszcze dzisiaj wrzucę wam coś i zrobiłam sobie taki krótki jakby plan. O, już wiem, gdzie jesteśmy, to dobrze. Co kiedy będę wrzucać, więc tak. Tak jak było pod... Och, żeż twoja była. Patrzcie, ile nietoperzy. Ej, masakra. Gdyby one atakowały, to już bym była martwa.
Naprawdę. Ej, to jest masakra. Całe szczęście nietoperze nie atakują. Minecraft nie jest tak aż posunięty. Gdyby był, to ja bym się zabiła. O, to weźcie sobie, trzeba jakoś zaznaczyć, bo ja tu zawsze chciałam wejść. Tutaj też nie. Ej, zobaczcie, ile ich tu jest. Boję się. Ej, to jest jakaś plaga. Będę sobie musiała wybić te nietoperze tutaj, bo naprawdę jest ich dla mnie za dużo. Dla mnie jest ich za dużo. Piszcie w komentarzach, czy usunąć nietoperze. Jeśli będziecie pisać, że nie, to zostawię, a jeśli nie będziecie pisać, a będziecie pisać, że tak, to ja po prostu wywalę, bo one mnie wkurzają. Ja nie mogę tak grać. Jeszcze mi się ta kamerka psuje tutaj, więc jest trochę masakrycznie i mnie to strasznie denerwuje, więc piszcie, jak wam to się podobają te nietoperze, bo ogólnie nietoperze są dosyć słodkie, ale teraz to już jest taka lekka przesada na tym save'ie, no bo wziąłem sobie taki gdzieś miernik tutaj na tego save'a, ile jest czego. Niczego nie było. A były, wiecie co? Nietoperze. W jednej jaskini znajdowało się ponad 500 nietoperzy. Nie obczajam tego. Ale okej, dobra, ja wyłączę już nagrywanie, odświeżę sobie Minecrafta, bo no nie da się tak grać. Ja tutaj raczej z wami już z tej jaskini nie wyjdę, bo nie mogę. Się sami kamerka mi tu wariuje bardzo. Co jest takim trochę minusem. Sobie dam to i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zjem sobie jeszcze chlebka na zakończenie. Więc to by było... A, na tyle na dziś. Nagrywam 14 minut. Jeszcze dzisiaj pojawi się coś na kanale i rozpiskę dam wam w filmiku informacyjnym, który pojawi się dzisiaj na moim kanale. Do zobaczenia, buziaki i pa pa!